Szanowni Państwo, w poniedziałek trzynastego maja o godzinie dziesiątej trzydzieści odbędzie się uroczystość dokonania, podczas której prezydent Andrzej Duda dokona zmian w składzie Rady Ministrów. Czyli prezydent zaprasza jednym słowem premiera Donalda Tuska oraz yy, Radę Ministrów na poniedziałek tutaj do Pałacu Prezydenckiego. Żadne do tych, do tej pory wnioski, oficjalne wnioski, formalne dokumenty do Kancelarii Prezydenta nie wpłynęły w sprawie dokonania zmian w składzie Rady Ministrów. Do tej pory informacja o potrzebie dokonania rekonstrukcji była tylko informacją medialną. Myślę, że dzisiaj Kancelaria Premiera będzie już w kontakcie z Kancelarią Prezydenta i te wnioski trafią, trafią do kancelarii i rozpocznie się ta wymagana przepisami procedura. Przypomnę, że to od wniosku premiera rozpoczyna się procedura, której kolejnym etapem jest przygotowanie postanowienia prezydenta. To jest informacja, o której, o której chciałem, którą chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Czyli raz jeszcze, poniedziałek, trzynastego maja, godzina dziesiąta trzydzieści, prezydent Andrzej Duda zaprasza premiera wraz z ministrami na uroczystość, podczas której dokona zmian w składzie Rady Ministrów.
Panie, pre, panie ministrze, em, jaką będzie decyzja pana prezydenta w sprawie dwóch ustaw? Pierwsza o języku śląskim, ona wczoraj wyszła z Senatu i przed chwilą przyjęta ustawa o K R S-ie z poprawkami.
Szanowni Państwo, znów użyję tej formuły, której Państwo bardzo nie lubicie, czyli prezydent podejmie decyzję wtedy, kiedy ustawa trafi na prezydenckie biurko. Przyjęte, przyjęta wczoraj ustawa, czy przyjęte wczoraj ustawy, jak tylko trafią tutaj, będą przedmiotem analizy w Kancelarii Prezydenta, współpracowników prezydenta, którzy uważnie przyglądną się i e, ocenią zapisy tych dwóch ustaw.
Panie ministrze, czy jeszcze przed rekonstrukcją rządu dojdzie do spotkania prezydenta z premierem Tuskiem, takiej rozmowy w cztery oczy? Wiemy, że te spotkania były wcześniej planowane, to znaczy były zaproszenia ze strony pana prezydenta.
Tak, tak. Prezydent dwukrotnie zapraszał, zapraszał premiera do, do Pałacu Prezydenckiego, żeby rozmawiać o ważnych sprawach dla Polski, o sprawach dotyczących bezpieczeństwa oraz o, o priorytetach e, polskiej prezydencji, czyli tego czasu, który rozpocznie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, półrocznego przewodniczenia przez Polskę Radzie Unii Europejskiej. Do tego spotkania nie doszło.
Prezydent jest otwarty na takie spotkanie, natomiast ze strony premiera nie, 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 nie przyszedł żaden sygnał o tym, że, że jest takim spotkaniem zainteresowany. Natomiast no, niewątpliwie w poniedziałek godzina dziesiąta trzydzieści, czyli rekonstrukcja rządu, to jest moment, w którym premier będzie w Pałacu Prezydenckim. Tak przypuszczam.
Ale w sprawie nuclear sharing albo e, prezydencji Polski.
Nie, oczywiście to są tematy, które, które wymagają osobnej rozmowy. O taką rozmowę zabiegał premier, premier Tusk. Prezydent jest cały czas otwarty, cały czas gotowy, żeby rozmawiać i o nuclear sharing, czyli o najważniejszych sprawach dotyczących polskiego bezpieczeństwa, ale także no, cały czas jest gotowy, żeby przedstawić premierowi ideę zorganizowania dwóch szczytów. Unia Europejska, Stany Zjednoczone oraz Unia Europejska, Ukraina, dwóch szczytów, które są sposobem realizacji przyjętych w roku ubiegłym we współpracy między prezydentem a rządem trzech priorytetów polskiej prezydencji.
Ale inicjatywa z tej strony musi wyjść teraz od
Bardzo dziękuję. No,
Premiera.
kancelarii premiera.
szanowni Państwo, no, to prezydent zapraszał jakby dwukrotnie, dwukrotnie otrzymał informację e, za pośrednictwem mediów, że, że, że premier e, nie, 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 nie weźmie udziału w tym spotkaniu, że tego zaproszenia e, nie przyjmie. No, no premier Tusk miał czas na inne spotkania, na spotkania z, z, ze swoimi partyjnymi kolegami. Premier miał czas na prowadzenie kampanii do, do Europarlamentu. Premier miał czas na atakowanie innych polityków. No, nie miał czasu na spotkanie z prezydentem. Więc inicjatywa, tak, jakby inicjatywa jest po stronie, po stronie premiera, a prezydent zawsze jest otwarty na rozmowy o, o najważniejszych sprawach dla Polski, a bezpieczeństwo dzisiaj jest absolutnie naszym, naszym priorytetem. Dziękuję bardzo Państwu.